Jony Ive, czyli legendarny projektant Apple odpowiedzialny za wygląd iMaca, iPoda oraz iPhone'a, łączy siły z OpenAI. Ich celem jest stworzenie nowego, rewolucyjnego urządzenia z A I. Szef OpenAI Sam Altman opisuje je jako najfajniejszą technologię, jaką świat kiedykolwiek widział. To nie będzie kolejny smartfon czy smart okulary, planują coś zupełnie nowego. Urządzenie bez ekranu, działające głównie przez głos oraz kontakt, które stanie się naturalnym towarzyszem użytkownika. Ive i Altman uważają, że tradycyjne ekrany powodują rozproszenie oraz niepokój, dlatego chcą stworzyć bardziej naturalne interakcje z technologią. Startup Ive'a I O został założony w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i skupiał byłych inżynierów Apple'a, takich jak Scott Cannon, Evans Hankey i Tang Tan. Po przejęciu około pięćdziesięciu pięciu pracowników I O dołączy do OpenAI, a Loveform, czyli firma projektowa Ive'a, będzie odpowiadać za design wszystkich produktów OpenAI. To może być początek nowej ery w technologii. Czy to będzie rewolucja na miarę iPhone'a? No bo umówmy się, że dawno nie mieliśmy takiego przełomu w technologii i urządzeniach jak iPhone, a kolejną rewolucją może być właśnie A I i być może nowe urządzenie, które pokaże Ive razem z ChatGPT. Nie mogę się doczekać tego produktu. A Wy? Dajcie znać w komentarzach.